Na spotkanie w ramach jednej trzydziestej drugiej finału Pucharu Polski, w którym Grinbud K S Gniezno zmierzy się z F C Reiter Toruń, serdecznie zaprasza Bartosz Matlęga.
Ilona Bobilo Chłopaki Burzy, Elton Tomasz Redzik, Fenicja, Delikatesy Rybne, siedem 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 sześć Szafa Motowe, Kornecki,
Z numerem dziewiątym Kamil Roll, z numerem siedemnastym Krzysztof Elsner, z numerem dwudziestym pierwszym Kacper Woźny, z numerem dwudziestym trzecim Paweł Kadłubowicz, którzy grają pierwsze skrzypce w zespole z Torunia.
Krzysztof Elsner, kapitan drużyny z numerem dwudziestym pierwszym Patryk Szczepan. I rozpoczęliśmy spotkanie jednej trzydziestej.
A my tymczasem już rozpoczynamy spotkanie w Gnieźnie przy piłce. Strzał z odległości ponad dziesięć metrów zablokowany i bardzo szybko to spotkanie otwierają Torunianie, a konkretnie wspominany już nieraz Daniel Gallego Garcia.
I zespół gości już obejmuje prowadzenie. Daniel.
Walczy tutaj Kamil Roll, traci piłkę. Zawodnik z numerem dziewiątym i wykorzystują to gospodarze i mamy bardzo szybko wyrównanie stanu rywalizacji.
I Gnieźnianie odpowiadają trafieniem kapitana drużyny Pawła Kaźmierczaka. Zatem po niespełna trzech minutach mamy remis jeden do jednego.
Paweł Kaźmierczak, jedna z ikon klubu z Gniezna. W tym meczu starał się zaskoczyć strzałem z dystansu golkipera gospodarzy, który nadal jest czujny i również broni to uderzenie Machałskiego.
I kolejna skuteczna interwencja Dawida Kasprzyka. Tym razem po uderzeniu
Jefferson!
Kacpra Małakowskiego, no ale teraz już niestety piłka.
I mamy dwa do jednego dla Torunian. Widać doskonale w tej pierwszej połowie, jak znakomicie wyszkoleni są obaj Kolumbijczycy z Torunia.
Kacper Woźniak skutecznie blokuje Daniel Garcia.
Gallego, szansa i mamy trzecią bramkę dla F C Reiter Toruń.
Ale takiej piłki zawodnik K P F C Toruń nie.
To spotkanie w Gnieźnie i rozpoczynają grę goście. Elsner. Podanie na prawą stronę. Gospodarze na własnej połowie. I teraz groźna sytuacja i mamy bramkę!
I bramka po raz drugi w dzisiejszym spotkaniu Paweł Kaźmierczak chyba, chociaż nie wiem, czy kapitan drużyny gnieźnieńskiej dotknął tej piłki, czy to Kamil Kijak.
Ależ niespodziewana sytuacja. I mamy już tylko trzy do dwóch dla zespołu gości. Jeszcze raz Greser, Wojciech Brenk, Wojciech Brenk. Mocno trzyma się Noek i strzela bramkę i mamy trzy do trzech.
Wojciech Bręk! Wspaniały powrót po latach do gnieźnieńskiej drużyny.
Najskuteczniejszy strzelec Gnieźnian w pierwszej lidze, dziś bez trafienia, ale trafiali do siatki jego koledzy, którzy teraz stracili piłkę na połowie Torunia.
Połowę dogrywki.
Jefferson, Jefferson! Marcin Mrówczyński, to właśnie on wykonuje ten korner i znalazł tutaj Daniela Gallego, który kapitalnym strzałem z powietrza w końcu pokonuje Dawida Dymka.
Daniel Garcia Gallego pokonuje Dawida Dymka.
Szczepaniak, Mrówczyński, Gallego ładnie teraz znalazł Jeffersona.
No i kolejna bramka jednego z toruńskich Kolumbijczyków, tym razem Jefferson Ortiz Moreno.
Fenomenalnie. Zawodnik oznaczony numerem siódmym wyprowadza Torunia na prowadzenie pięć do trzech. Kapitalny teraz. Kapitalnie teraz dośrodkował w pole karne Gallego. Jeszcze raz Marcinkowski przy piłce. Szukają miejsca, szukają luki w tej defensywie Torunian. Gospodarze i znaleźli.
Marcin Marcinkowski!
Marcin Marcinkowski. Zaskakujące uderzenie z dystansu.
Ta kołyska to dla małej córeczki Marcina.
Mylony w tej sytuacji Mateusz Iwański. Jednego ze swoich kolegów tę piłkę. Marcinkowski!
Marcin Marcinkowski obok słupka.
Ależ niewiele brakowało. Ale niestety dla gospodarzy to spotkanie kończy się zwycięstwem faworyzowanych gości z Torunia.
Gnieźnianie przegrywają to spotkanie cztery do pięciu, ale myślę, że dali z siebie wszystko, wstydu nie przynieśli. Gratulujemy drużynie toruńskiej awansu do jednej szesnastej Pucharu Polski.
Ogromne brawa dla gospodarzy, którzy stawili trudne warunki F C Reiter Toruń.
Życzymy, aby oni zaszli.